See you later, Walter. Take care.
Cheers.
Have a nice day.
Hopefully.
Enjoy the sunshine for a bit.
Yeah, while it lasts.
What can I get for you?
Gdy obudziliśmy się około 8 rano, pogoda za oknem była taka dosyć średnia, powiem szczerze. Natomiast teraz się już rozpogodziło i przemierzamy drogę lokalną na północny zachód w poszukiwaniu pierwszej, ale nie jedynej atrakcji dzisiejszego dnia. No Szkoci to jednak mają wyobraźnię, nie? Chociaż budujemy sobie kamienny most na skale, która robi się coraz mniejsza. Ponieważ ta atrakcja mieści się bardzo blisko drogi głównej, drogi przejazdowej. Jeżeli nie chce wam się iść przez las 2 mile w tej we wte, to możecie po prostu zostawić samochód na parkingu, przyjść sobie tutaj na mostek i obejrzeć wodospad i jechać dalej. Zobaczcie. No my jednak stwierdziliśmy, że przejdziemy się trasą dwóch mostów i zobaczymy, jak wygląda drugi most. Jedna rewolucja przemysłowa i druga rewolucja przemysłowa. Zdecydowanie wizualnie tamten most prezentuje się no lepiej. Nie ukrywajmy tego. Chyba mało wody miały, bo jakieś takie pokurczone. Ojejku, jakie kwaśne. Jezu, sama kwasota. Zero słodyczy. Celem pobocznym, czy tam misją poboczną jest dzisiaj znalezienie jakiegokolwiek grzyba jadalnego. Wiem, że dopiero połowa lipca, ale padało sporo. Ciepło było w nocy. Tak naprawdę temperatura w ciągu ostatniego miesiąca to tak za dnia była mniej więcej podobna do tej, która jest w nocy, czyli jakieś 13-14 stopni. Więc myślę, że szansa na grzyba jest.
Misja pod tytułem znaleźć grzyba została wypełniona po 10 sekundach. Akurat przechodzili obok mnie rodacy. Usłyszałem, jak kobieta mówi do swojego chłopa, który buszuje po paprociach: tam są jeszcze. I mówię, o, grzyby macie. No, a ja mówię, a jakie? Kurki. Także kurki są. I zapomniałem, teraz mi się przypomniało, że 2 tygodnie temu byliśmy pod namiotem z drugiej strony Szkocji i tam przy drodze rosły kurki. I tak się zastanawiałem, no kurczę, wyglądają jak kurki. Zrobiłem zdjęcie, wysłałem do specjalisty. Pozdrawiam specjalistę, który mi wysłał odpowiedź, tak, to są kurki. Także do jajówy dzisiaj może nazbieramy. Czemu nie? Misja poboczna ukończona. W ogóle ślimak jak se przeszedł, nie? Przeszedł se przez środek, zeżarł co miał zeżreć i poszedł dalej. Wiecie, co jest fantastyczne w Szkocji? Że nawet takie atrakcje, które są na mapach i jako uznawane jako duże atrakcje, to jeżeli wchodzicie na tę atrakcję, nie ma żadnych tłumów. Możecie tu spotkać 2-3 osoby, które przechodzą po ścieżce i powiedzieć heja, heja, haj, haj i to wszystko. Nie ma tu żadnych kolejek. To jest niesamowite. I zawsze tak jest. W szczycie wakacji czy poza sezonem, tak, zaraz się wykąpiesz. Jest to samo. Mega super. Patrzcie. Ni stąd, ni zowąd. Chyba się nasiał sam. Klon. Niezjedzony jeszcze, biedny. Przecież taka zaraza. Te drzewa praktycznie przestają występować. Tutaj las iglasty. Mieszany, jakieś tam brzuski. Paprocie dookoła, te krzaczoszki, a tutaj klon. Jeden biedny, mały klon. Życzę Ci wszystkiego dobrego, żeby Ci się udało wyrosnąć na potężne drzewo i żebyś był zdrowy. Nie mam pojęcia, co jest na dole, ale ścieżka wygląda zachęcająco, więc nie byłbym sobą, gdybym nie poszedł sprawdzić, co tu się dzieje. Oczywiście, oj, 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 jakie tu jest błotko. Ale trzeba przejść. Aha, okej. A, no to tutaj taki wygląda sytuacja.
Powiedziałbym, że to jest północna Szkocja w pigułce. <laughs> Wszystko jest. Tego nawet nie trzeba komentować. Ten mostek przed chwilką, który widzieliśmy, to właśnie ten drugi most. I teraz wracamy z powrotem drugą stroną. Przeszliśmy tędy. Przeszliśmy przez most, teraz wrócimy tędy. Niby półtorej godziny. Oczywiście, jeżeli będziecie chodzić z dziećmi, może to zająć dłużej. Tak swoją drogą ciekawe, czy te czasy, które są obliczone na to, na trasę, którą potrzebujesz, żeby przejść, i zawsze jest podane, potrzebujesz około półtorej godziny. No teraz już powinno być w ten sposób robione, że czas przejścia tego szlaku półtorej godziny bez telefonu komórkowego albo kamery. Z kamerą i Instastory 4 godziny. No nie powiem. Okaz dosyć spory. A co on tu ma z boku takie białe? Zobacz. Taki ubytek skórny. Możesz to jakoś osądzić fachowym okiem? Ty skończyłeś klimatologię. One muszli nie mają, nie? Czy to nie jest snail, tylko to jest slug. A po polsku ślimak, po prostu. Udało się. Po prostu nie wierzę, że się udało. Nie, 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 to tam dalej, przez to podwórko. Zaraz wam opowiem całą historię, ale na razie musimy się spieszyć, żeby zdążyć odebrać to, co chcieliśmy. Pędziliśmy tu na złamanie karku. Pierwszy raz byliśmy tutaj parę lat temu. Wiedzieliśmy o tym miejscu, że sprzedaje się tu i wyrabia najlepsze w Szkocji paje. Rodzajów jest chyba 12, są wegetariańskie, są oczywiście mięsne. I dzisiaj po pomyleniu trasy okazało się, że jedziemy w przeciwnym kierunku, jakby jeden półwysep, drugi półwysep. Tutaj mamy miejsce, do którego mieliśmy się udać, a my byliśmy po drugiej stronie półwyspu, musimy zawrócić. W tym czasie ja sprawdziłem, do której godziny jest otwarty nasz larder. Larder, dobrze mówię?
Bo za drugim razem, kiedy byliśmy, przyjeżdżaliśmy, okazało się, że był w ogóle zamknięty, ale to było w maju. To jest otwarte miejsce tylko sezonowo i jest otwarte 6 dni w tygodniu. Nie? Nie tylko sezonowo? Cały rok? Okej, jest otwarte cały rok. Otwarte jest 6 dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty, w godzinach 10 rano, 16. Koniec. Jeżeli przyjedziecie po 16, nie zjecie. Niedzielę zamknięte, czyli ten dzień, kiedy najbardziej chce się wyjechać na jakąś wyprawę i okazuje się, że nasz larder jest zamknięty. Larder po szkocku to spichlerz, dlatego tak często się nazywają takie miejsca. Miejsce jest unikatowe. Paje są najlepsze w Szkocji od lat. Domowej roboty, żadne mięso przemysłowe, wszystko jest robione na miejscu. Wrzucę mapkę z menu, możecie sobie zerknąć. Ja już naprawdę długo nie mogę czekać, więc zabieram się do jedzenia. Ja mam paja z haggisem, neepsem i tatties, czyli taki klasyk. Natomiast drugi paj jest wegetariański, chestnut, grzyby i wino. Chestnut, mushroom and wine. Tak? Dobrze mówię? Ok. Paj jak wygląda? Wszystko wiadomo. Ja go nie będę kroił, ja go po prostu ugryzę, bo tak powinno się jeść paje. Musimy obciążyć to pudełko czymś. Jest ciepły, można kupić zimny, ale popatrzcie na to. O Jezu, nie mogę się doczekać, naprawdę. Zobaczcie, co jest w środku. Nie ma w ogóle tłuszczu, nic nie spływa, tylko jest wypchany. On jest autentycznie wypchany. On jest ciężki, bo on waży 30 deko. To jest naprawdę niesamowita sprawa. Pyszny, przepyszny. Pędziliśmy tutaj godzinę, żeby dojechać tylko na ostatnią chwilę, bo przyjechaliśmy o 15:47 i odebraliśmy nasze paje. Zadzwoniliśmy, dojechaliśmy, czy możemy kupić dwa. Można kupić przez internet na stronie, ale niestety tylko mają program, który pozwala na to, że można sobie zamówić i oni przyślą Ci pocztą paje, zimne oczywiście, zapakowane, można sobie w piekarniku odgrzać, nie wiem w jaki sposób, bo to chyba inaczej wygląda. Natomiast trzeba kupić 12. I naprawdę warto kupić 12. Cena takiego paja około 6,57 funtów, bo za dwa zapłaciliśmy chyba 14 funtów. Skład, czyli haggis, rzepa, kalarepka taka rzepa i ziemniaki. To jest to, co dostajemy na talerzu. Ten klasyk typu, to jest taki szkocki schabowy z ziemniakami i z mizerią. Tutaj jest haggis, neeps and tatties. Tatties to ziemniaki, tylko się nie mówi w Szkocji potato, tylko tatties. A neeps no to są taki, to jest ugotowana rzepa rozciapciana jak ziemniaki. Dokładnie w ten sam sposób. Ja już nie będę gadał.
Pire.
Pire. Tak, pire. Pire z rzepy. Ja już nic nie będę mówił, tylko po prostu go zjem. Drugi jest prawdopodobnie tak samo smaczny, może nawet lepszy, no ale ja jestem konserwatystą i klasykiem polecę, więc muszę zjeść tego paja do końca i no jestem szczęśliwy, że się to udało dzisiaj zrobić, bo naprawdę w momencie, kiedy się okazało, że jednak może nie uda się nam zrobić przez to, że pomyliliśmy trasę i przez to, że jest do 16 i że mamy godzinę 30 drogi, a jest 14:25, no to byłem strasznie zawiedziony, że nie uda mi się tego dzisiaj Wam pokazać. Jednak się udało, jestem dzień dzisiejszy uważam za spełniony i zadowolony w 100%, także kiedykolwiek będziecie przejeżdżać przez miejscowość Lochinver albo Ullapool, gdzieś w okolicach, musowo, to jest bucket list wszystkich, którzy przejeżdżają przez to miejsce. Nie można po prostu przejechać i nie spróbować tego paja. Są fenomenalne. No pokaż, jak wygląda w środku. No i chociaż jak ugryziesz, to powiedz, co sądzisz o nim. W tamtym roku jadłaś?
Ten sam.
Nie, dwa lata temu czy 3 lata temu jadłaś?
Ten sam.
Ten sam, tak? No. Nie może być inaczej. Jest przepyszny. A okoliczności, w jakich jemy, też są niczego sobie, bo <laughs> tak wyglądają. Tu jest parking, na którym można się zatrzymać, natomiast latem, kiedy jest biznes, kręci się pełną parą, tu są ławeczki za płotem i tu sprzedają na zewnątrz w jednym miejscu, natomiast w drugim miejscu chyba też, bo pierwszym razem jak kupowaliśmy, to tu na tym podejście normalnie była impreza i pełno ludzi i można było kupić w tym miejscu. Natomiast teraz jest tutaj jeszcze zamknięte, albo może, nie wiem, nie ma takiej potrzeby. Tam w środku w ogródku też są ławeczki, a restauracja jest od strony ulicy, do środka się wchodzi, można usiąść i w środku, i na zewnątrz. Oczywiście w miarę pogody ja zazwyczaj wolę usiąść sobie nawet na kamieniu i popatrzeć na piękny widok.
Ostatni dzień wyprawy, niedziela. Uciekamy z naszego miejsca noclegowego. Miejscowość Achmelvich na północny zachód od Ullapool. Pole przy samym brzegu, przy samym widoku. Owce przebiegają co chwilę, żują trawę. Ile zapłaciliśmy? 25 funtów, tak? Za nocleg bez podłączenia do prądu, bo w czasie bukowania nie dało się tego zrobić. Okazuje się, że są tutaj słupki z prądem. Bardzo dużo ludzi było, jest dalej. I z tych wszystkich miejsc, w których do tej pory byliśmy, to zdecydowanie jest na ostatnim miejscu. Tutaj są sanitaria i wymyślili sobie w ten sposób, że do budynków, chyba po prostu dlatego, że był strasznie zagrzybiony, wstawili plastikowe tojtoje i plastikowe kabiny prysznicowe. Tutaj jest taka plaża. Chwileczkę. I'll be back. Tu jest taka plaża duża, piękna. Niestety na tej plaży wczoraj wieczorem była dyskoteka. I'll be back. Nie tyle dyskoteka, co po prostu grupa mniej więcej 20-osobowa z dziećmi oczywiście musiała wszystkim pokazać, jakie muzyki słucha. Więc nie za bardzo. No cóż, udajemy się jak jakaś notatka policyjna.
Jedziemy na śniadanie. <clears throat> Najbliżej tutaj jest jakaś kawiarenka, w której nie serwuje się full Scottish breakfast, czy tam jakieś pełnego śniadania, tylko jakieś bułki z bekonem pewnie i kawę. I tak też zrobimy, bo nie ma sensu wracać stąd aż do jakiejś większej miejscowości, gdyż jedziemy w drugą stronę, jeszcze bardziej na północny zachód, na dzisiejszą atrakcję, czyli Old Man of Stoer, ale to nie jest ten Old Man of Stoer, o którym wszyscy wiemy, tylko drugi Old Man of Stoer i to nie jest to, co jest na wysokości na Skye.
Ale pisze się troszeczkę inaczej.
Pisze się, tamto się pisze przez 2 R O i O, a tu się pisze przez O E, więc prawdopodobnie to nawet nie jest Old Man of Stoer, tylko Old Man of Stir, albo coś takiego. No i to tyle. Zaczynamy niedzielę. Aha, druga rzecz, a propos, nie ma tutaj kompletnie internetu. Zapomnijcie o jakimś Wi-Fi. Jest Wi-Fi, które dostaje się w gratisie od właścicielki, czy tam pani, ale jest tragedia, po prostu rozłącza się momentalnie i łapie sygnał z kosmosu.
Ale nie działa.
Ja na swoim telefonie miałem mniej więcej taki internet, wiecie, TPSA, wczesne lata 90. i coś tam łapało, ale bardzo szybko znikał. Miałem wrażenie, że prędkość internetu albo ewentualnie jakakolwiek możliwość połączenia się z siecią komórkową zależała od siły wiatru. Jak przywiało trochę internetu, to był. Więc internet też jest totalnie lipny, co jest trochę słabe, bo na wszystkich tych polach, na których byliśmy, zawsze był dobry internet. Nawet ostatnio byliśmy w ten weekend, co nam Wi-Fi dali, to tam był po prostu świetny internet na tym Wi-Fi, a byliśmy daleko od gdzieś jakiegoś routera czy coś w tym stylu. Tutaj słabo. No i nie przyjedziemy tutaj na pewno już, bo mamy do wyboru kilkadziesiąt innych pól i są pola, na które wracamy, chcemy wrócić i mówimy wrócimy na pewno, tak jak te pole, które byliśmy w piątek, bo bardzo fajne. A tutaj zresztą tamten gospodarz nas przyjął, jakbyśmy byli jego jedynymi gośćmi, a tutaj zostaliśmy potraktowani jak kolejny burak, który przyjeżdża po prostu się rozbić i pani tylko powiedziała, co miała powiedzieć i nas wyrzuciła z biura i tyle w temacie. Tutaj jest centralnie jak na Teneryfie albo Fuerteventurze.
Mhm.
Po prostu tylko roślinność jest inna, ale nawet ten klimat tutaj jest bardzo, bardzo podobny. No to jest takie spotkanie, kiedy obydwaj nie mogą się zdecydować, kto się ma zatrzymać. No. Klasyka śniadaniowa, czyli buła z jajem, czyli black pudding, ale jaki ładny, kolorowy. I tu mam tościka z szynką. I za takie dwie bułki i tosta i dwie kawy zapłaciliśmy 20 funtów. Muszę to powiedzieć. Kolor tego black puddingu nie bez przyczyny jest taki. Smakuje fantastycznie. Zresztą najlepszy black pudding jest tutaj z okolic północno-zachodnich, plus oczywiście Stornoway, ale on jest Fantastyczne, bardzo delikatne. Nie ma tutaj nic nieprzemielonego. W ogóle
Unfortunately not, no, sorry about that. We usually do, but I thought you're
mam wrażenie, że mięso, które tu jest użyte, to jest w ogóle o wiele lepsze. Jest różnica.
O Boże.
Coś tu się stało.
Wypadek jakiś był.
Wypadek?
Mhm.
Przede wszystkim kurtka, wiatrówka, bluza. Nawet jak jest piękna pogoda jak teraz, ciepło, wydaje wam się tam jest parking, na parkingu zostawicie samochód i pomyślicie sobie, jest ciepło, wystarczy mi bluzka, czy tam bluza, cokolwiek, albo sama wiatrówka. Nie. Ubierzcie się ciepło, bo tutaj jest mega zimne powietrze i bardzo przenikliwy wiatr. Latarnia wygląda w ten sposób, można sobie ją wynająć. Autentycznie tu jest jakiś Airbnb, cen nie znam, ale postaram się poszukać w momencie, kiedy będę montował film, to może coś więcej się dowiem i wrzucę na ekran. Dla mnie jest to kalka John O'Groat. Naprawdę identycznie wygląda sytuacja. Latarnia jest taka sama, podejście takie same. Później trzeba po tym zboczu, po tej łące wspiąć się na górę i z drugiej strony ponoć widać skałę, czy kompleks skalny pod tytułem Old Man of Stoer. Także idziemy. Oczywiście też buty to podstawa, dlatego że no zobaczcie, jak tutaj wygląda sytuacja. Można bardzo szybko wejść w błotko, więc buty do łażenia dobre. I idziemy. Mam tylko nadzieję, że tego sapania starego człowieka nie słychać dzięki mikrofonowi, bo na pewno słychać, no bo jeszcze idę pod górkę dosyć normalnym krokiem i gadam, no to człowiek zawsze się zasapie. Robi, naprawdę robi podejście tutaj.
Zatrzymałem się na chwilkę, żeby zrobić mały update tej trasy, bo na początku to wyglądało tak, jakby się szło tylko po trawce na wzgórzu. Natomiast tutaj, no w połowie trasy mniej więcej jesteśmy, już jest trochę trekkingu, także naprawdę musicie uzbroić się w dobre buty, nieprzemakalne, bo to jest takie łażenie. Udało się dotrzeć do końca naszej dzisiejszej wycieczki, w sensie do połowy, bo jeszcze musimy wrócić, ale po to, po co tu przyszliśmy, wygląda dokładnie w ten sposób. I to jest właśnie ten Old Man of Stoer. Wow! Tak wygląda wolność, moi drodzy. Wracamy inną trasą. Chcemy obejść dookoła tą całą przestrzeń tutaj i wrócić z drugiej strony z nadzieją, że tam nie będzie tak mocno wiało. Chociaż powiem szczerze, że na przykład teraz są podmuchy, ale naprawdę w momencie, kiedy nie wieje, jest bardzo ciepło i spoko.